Czuwaj! Dzisiaj chcielibyśmy z Wami porozmawiać o symbolach. Symbolach, których mamy w życiu mnóstwo, no bo jakby nie spojrzeć, jesteśmy zasypywani różnymi logotypami. Mamy loga klubów, loga marek samochodów, a wiele z nich niesie ze sobą przekaz, którego pewnie nigdy nie zauważyliście, jak na przykład Amazon, albo, jeszcze lepsze, Pepsi. Wciąż nie widzicie? To spójrzcie teraz. Czy z harcerskimi symbolami jest podobnie? Zaraz odpowiemy sobie na to pytanie. Na pierwszy ogień pójdzie dobrze nam wszystkim znany krzyż harcerski. A teraz przyjrzyjmy mu się bliżej.
Krzyż harcerski, zaprojektowany na podstawie orderu Virtuti Militari przez księdza Kazimierza Lutosławskiego, stał się oficjalnym symbolem harcerstwa w Polsce w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na znak odzyskania niepodległości. Jest pełny ukrytych wiadomości, dlatego zacznijmy od zewnątrz. Ramiona krzyża, jak róża wiatrów, wskazują na cztery strony świata, a wyżłobione na nich ziarenka piasku pokazują, że jest nas tyle, co piasku na pustyni. Po prostu strasznie, strasznie dużo, wręcz niezliczona ilość. Wieniec składający się z dębu i wawrzynu niesie ze sobą dwie informacje. Część dębu to symbol siły i męstwa. W końcu każdy z nas kiedyś słyszał sformułowanie, że ktoś to chłop jak dom, czyli silny, mężny, mocny, nie do powalenia. A z drugiej strony laur, roślina, którą dawniej ozdabiano głowy tych, którzy wygrali Igrzyska Olimpijskie. Do tego niektórzy mówią o trzech żołędziach na znak trzech rozbiorów i dwóch oliwkach, jako symbol dwóch wojen światowych. Ale dla większości już dużym wyzwaniem jest ich odnalezienie. Dlatego spróbujcie się. Zatrzymajcie sobie ten film na chwilę i sprawdźcie, czy potraficie je odnaleźć.
Harcerskie pozdrowienie czuwaj wywodzi się z czasów rycerzy, gdy ci w ten sposób sprawdzali, czy ich kolega z warty nie śpi i jest gotowy, by bronić swojego króla. Tak też i my, jako następcy tych rycerzy, cały czas sprawdzamy, czy jesteśmy gotowi.
Krąg to najdoskonalsza figura w całym wszechświecie. Spójrzcie, planety są okrągłe, słońce jest okrągłe, a także bańki mydlane są okrągłe. Dlatego i nam w dążeniu do ideału przyświeca właśnie ten kształt.
Wewnątrz okręgu widać promienie słońca, które przypominają nam, aby być wesołym i promiennym oraz aby pozytywnie wpływać na otaczający nas świat. W samym centrum krzyża znajduje się lilijka, przy której zatrzymamy się na chwilę. Lilijka to symbol czystości wzorowany na kwiacie lilii. Została przyjęta przez wszystkich skautów świata jako ich symbol. Jej środkowa część, niczym igła kompasu, wskazuje północ. Nakreśla nam drogę w życiu. Węzeł płaski splata wszystkie trzy części w jeden związek harcerstwa polskiego. A jakie to części? To zuchy, harcerze i instruktorzy. Litery O N C to skrót od Ojczyzna, Nauka, Cnota. Te trzy wartości, które od dawna przyświecały Polakom, zostały już zawarte przez Adama Mickiewicza w jednym ze swoich dzieł. A teraz małe zadanie dla Was. Gdzie jeszcze na mundurach możemy odnaleźć lilijkę?
Podobnie jest z dobrze nam znaną plakietką WOSM-u. Spójrzcie na nią.
WOSM to plakietka, którą możecie znaleźć na lewej kieszeni munduru wszystkich skautów świata. Jest symbolem przynależności do Światowej Organizacji Ruchu Skautów, której oryginalną nazwę macie wyświetloną na ekranie. W centrum ich logo znajduje się opisana wcześniej lilijka, a jedyną różnicą są dwie gwiazdki w bocznych częściach lilijki, które mają nam przypominać otwarte, pełne werwy oczy harcerza. Na zewnątrz plakietki widać krąg związany węzłem płaskim. Węzeł ten jest wyjątkowy dlatego, że jest zarazem mocny jak nasza wspólnota, ale też można go łatwo rozwiązać i powiększyć o nowych członków. Kolory tej plakietki nie są przypadkowe. Biały oznacza czystość i dobroć, a purpura to kolor królewski, oznaczający władzę i opiekę nad słabszymi. Tak jak powiedziałem na początku, plakietka ta widnieje na większości mundurów skautów, ale i skautek. Bo co ważne, dziewczyny też mogą je nosić. Ale czy to oznacza, że nie ma żadnej plakietki tylko dla dziewczyn? Otóż nie. Istnieje coś takiego jak WAGGGS. To plakietka tylko dla skautek. Światowe Stowarzyszenie Przewodniczek i Skautek, którego angielską nazwę macie wyświetloną na ekranie, ma bardzo podobny symbol. Jednak zamiast lilijki mamy tu koniczynę, a ich przesłania są właściwie tożsame. Jednak na dole roślinki znajduje się płomień reprezentujący gorące, pełne miłości serca. Braterski krąg tym razem jest oddzielony przerwą, która wciąż ma pokazywać, że jesteśmy otwarci na innych i z wielką chęcią przyjmiemy ich do swojego grona. Kolory waksu mają przypominać słońce na niebie, które oświetla całą naszą planetę, a tam, gdzie jest słońce, tam też znajdzie się miejsce dla skautek.
Niestety na ostatnią część naszego filmiku muszę Was zabrać z naszego profesjonalnie przygotowanego studia do mojej ręki, ponieważ ostatnia plakietka, o której chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać, ostatni symbol, znajduje się na moim ramieniu.
Najważniejszy dla nas traugutowców – plakietka szczepu.
Towarzyszy nam od czasu naszego byłego znakomitego komendanta Janusza Błasse, pseudonim Blady, czyli od około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Namiot wskazuje na turystyczny charakter szczepu. Dawniej w naszym szczepie działał klub turystyczny Trump, który regularnie zabierał swoich członków na wycieczki w góry. A wraz z czasem zaczęliśmy kojarzyć ten namiot z naszą ukochaną Stróżnicą. Podobnie jak wcześniej, kompas wskazuje nam prawidłową drogę w życiu. Nasz za to jest skierowany na południe. Co warto zaznaczyć, plakietka pierwotnie była zielona, tak jak trawa na szlaku. Jednak z czasem wyparł ją granat, może na cześć stróżnickiego nieba. Jeśli ogląda to jakiś absolwent, który zna tę historię, to bylibyśmy bardzo wdzięczni, gdybyście przekazali nam ją. I razem rozwikłalibyśmy tę tajemnicę.
Na koniec, zanim się pożegnamy, chciałbym jeszcze Wam powiedzieć jedną ważną rzecz, a właściwie dwie. Pierwsze to to, dlaczego właściwie mamy te symbole. Symbole pozwalają nam stworzyć tak naprawdę jakąś ładną grupę. To widać, że jesteśmy razem, nie wstydzimy się tego i każdy z nas dumnie nosi swojego Traugutta. Każdy, widząc plakietkę WOSM-u, wie, że druga osoba przyjmie go z otwartymi ramionami, a widząc krzyż harcerski wiemy, że ta osoba ma podobne wartości do naszych i kierujemy się podobnymi zasadami w życiu. Wiemy, że ta osoba może być dla nas harcerskim bratem. I mam nadzieję, że na waszych mundurach też widnieją te plakietki. A skoro już o plakietkach mowa, zanim wygoni mnie stąd deszcz, bo właśnie zaczyna padać, podzielcie się z nami w komentarzach, wrzucajcie zdjęcia swoich plakietek. Zobaczymy, kto z nas ma największą kolekcję. Spójrz w kamerę i żegnamy Was bardzo serdecznie, czuwaj i do następnego filmiku.